Mam chwilkę czasu. Robimy sobie króciutką przerwę parominutową w składaniu trójczyny. Dlatego postanowiłem wywalić wał z 0,19. Przygotuję sobie na dniach pryzmy i zobaczymy, spróbujemy ten czujnik zegarowy wykorzystać. No i zobaczymy, czy się uda go o własnych siłach ogarnąć. Gdyby ktoś się zastanawiał, na jakiej zasadzie działa wypychacz, to właśnie na takiej. O, pyk. Pyk. Dobra, muszę złapać, bo już się obraca. Wyciągniemy ten wał i wam za chwilę pokażę, jak to wygląda. Wał zdemontowany. Wyszedł bez problemów, bezinwazyjnie. Nic nie uszkodziliśmy. Bez postukiwania, popukiwania. Poszło elegancko przy pomocy ściągacza. Więc liguwa. Teraz bierzemy się za demontaż tego łożyska tutaj od strony sprzęgła, które zostało. Ściągacz za te paręnaście złotych. Póki co daje radę. Wszystko elegancko jedzie. Spróbuję wam to jakoś... A nie, już widzę, że mi się nie uda. Dobra, będzie mi się łożysko obracało. No trudno, jedną ręką nie da się pracować. Zdejmiemy to łożysko i wrzucimy go sobie na ten mój centrownik do kół. Chyba powinien styknąć. I zakręcimy i spróbujemy sprawdzić, jakie ma bicie gdzieś tutaj na początku przy przeciwwagach, bo inaczej go na razie nie będę mógł sprawdzić, ale sobie zrobię takie proste pryzmy i zobaczymy, jakie ma wtedy bicie. No ale już jest źle, to już od razu widać. Ale żeby to sprawdzić, muszę zrzucić to łożysko, także do roboty. I oto jest. Zobaczcie sobie na przeciwwagi. Ta tutaj jest wyżej niż ta po prawej stronie, więc świadczy to o tym, że ten wał jest po prostu skręcony na czopie tutaj dolnym od korby. Spójrzcie teraz. Teraz druga przeciwwaga jest wyżej. No więc ten wał jest skręcony i wydaje mi się, że nie mogłem tego, że tak powiem, zrobić. Nie mogłem go skręcić, montując połówkę. Moim zdaniem jest to fizycznie niemożliwe. Wiadomo, gdzieś tam zgiąć czop, przegiąć go jak najbardziej, jeżeli bym tą połówkę nakładał, jeżeli on był w ten sposób, jeżeli bym tą połówkę nakładał nierówno i na niego oddziaływał, wiadomo, długi czop będzie, że tak powiem, działał na niekorzyść. Ale bez przesady, żeby go skręcić to aż o tyle. Innej zasady właściwie jak nim rąbnąć, żeby go sprawdzić, no to i tak nie ma. Właściwie czekajcie, ja pieprznę nim o stół, zobaczymy, która jest sekundę i spróbujemy go wycentrować. Moment, która jest wyżej, która jest niżej. Teraz się obie wydają równo. Dobra, już widzę. Ta jest niżej prawa, więc dobra, jebut. Spróbujemy zrobić, bo jeszcze młotka nie mam.
Zobaczymy, czy on rzeczywiście taki jest z papieru. Wy może nie macie obrazu tej sytuacji, ale powiem wam, że no rąbnąłem tym wałem, tą połówką właśnie tą, żeby poszło trochę w górę. I powiem wam, że tutaj nie widzę wcale jakiegoś przesunięcia, jakiegoś efektu. Więc wydaje mi się, że powinno być ok. Bałem się, że ten wał może po tej zmianie tego korbowodu jest już tutaj tak wyrąbany, że po prostu po jakimkolwiek uderzeniu, stuknięciu on zacznie się przestawiać. Ale widzę, że ta korba, ale widzę, że ten sworzeń siedzi ciasno, więc myślę, że nie ma obaw i można go spokojnie centrować. Ciekawy, czy on tak zasprężynował. 0,01 z tej strony. No raczej niemożliwe, żeby 20 mm bił. Także no powiedzmy, że 0,0 nawet 5. No to tutaj jest dużo, dużo więcej. Nawet widzicie, nie, że te przeciwwagi nierówno stoją. Także będziemy musieli się nim zająć. Wiadomo, ten sezon już sobie odpuścimy, w tym sezonie już sobie raczej nie pośmigam, no ale wiadomo, trzeba to w końcu podopinać i przez tą zimę zrobić, żeby móc się zająć jakimiś może innymi ciekawszymi rzeczami w przyszłym roku. Także zbudujemy sobie jakieś proste pryzmy, czujnik zegarowy jest, więc będziemy sobie tematy badali. Więc jeżeli chodzi o dezia 019, to go zostawiamy, ściągamy tylko ten ściągacz tutaj i tak dalej. I wracamy do trójczyny. Mamy wszystko poskładane, skrzynia biegów jest zdystansowana, wszystko jest elegancko. Sprawdzałem luzów brak, wszystko się fajnie zazębia. Jedyne co, jak widzicie tutaj, to jak <laughs> sobie wcisnąłem tą kulkę tutaj do zmieniacza, skończyły mi się wszystkie takie fajne, krótkie szóstki i muszę po prostu kupić jakieś tam śruby, oczywiście wymienić, bo wkręciłem tak, tylko jak już miałem wciśnięte, to już wkręciłem, żeby tylko mi się to trzymało. Oczywiście, żeby teraz ktoś nie powiedział, bo ona jest z tej długości, żeby nie było, nie? Oczywiście wymienimy obie, nie? I wstawimy je ładnie na klej do gwintów, żeby ładnie tutaj wszystko trzymało i spoko. Jak widzicie, wał też już siedzi, jest tak tylko na razie włożony, bo niestety te gniazda, które są tutaj od wału korbowego, nie trzymają i po prostu jest tak włożony, żeby zobaczyć, czy wszystko z nim w porządku. Jeżeli chodzi o czopy w duelsie, to ten długi czop od strony zapłonu właściwie bez problemów, wyjęty wał z zamrażalnika, łożysko podgrzane i powiem Wam, że poszło ładnie, elegancko do samego końca, bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi już o drugą <laughs> stronę, od strony właśnie sprzęgła, to tak jak Wam pokazywałem, on jest pasowany suwliwie, właściwie on jest pasowany prawie na całości suwliwie, właściwie tylko tam, gdzie jest to łożysko wewnętrzne i tu właśnie zaczęły się schody, bo schłodzony taki z zamrażalnika, zamrożony ten wał i łożysko podgrzane. No i oczywiście pasowanie zbyt ciasne, łożysko stanęło, nie? Pomimo że szybko, elegancko to próbowałem zrobić, to na dłuższym czopie się to udało i ciaśniejszym pasowaniu, a tam niestety pasowanie było zbyt ciasne. Musiałem podeprzeć wał pomiędzy przeciwwagi i tam lekko je wpuknąć. Na szczęście tak tam aby gumowym młotkiem, tam raz, dwa, tak pyk, pyk.
Nie za mocno i weszło, także bezinwazyjnie, bo ogółem wiadomo, że łożyska, które są podgrzane, a czop jest schłodzony, to on lubi na długich właśnie czopach gdzieś w połowie się zatrzymać, a tam czop był krótki, no i niestety pojawiła się scena. Wszystko jest w porządku po skręceniu silnika z dwoma uszczelkami, bo niestety jedna jest za cienka, a nie mam takiego materiału, żeby teraz z doskoku wyciąć na laserze grubszą. Po skręceniu na dwóch uszczelkach wszystko jest spoko, luz jest, że tak powiem, jakiś tam zachowany. Jak widzicie, wałek zdawczy też już siedzi, tu już jest nowe łożysko i tak dalej, wszystko jest osadzone metodą ciepło-zimno i tak dalej, i tak dalej. No i siedzi tu uszczelka. Muszę tylko zmienić te dwa wkręty, oczywiście trzeci tutaj też znaleźć. Ogólnie ten element też musiałem gdzieś tam wyszukać w swoich gratach, bo był odkształcony od łańcucha, to było tak odgięte, albo ktoś go jak ściągał, to go tak wygiął tutaj cholernie mocno i nie dolegało to do uszczelki i tak by to leciało. No to są właśnie takie pierdoły, które zajmują sporo czasu, gdzieś to trzeba znaleźć, kupić czy coś, bo no można by to prostować, zostawiać, ale wiadomo, prostujcie sobie to teraz. Ciekawe, z jakim by to było efektem, zresztą zobaczcie sami. Niby wszystko ok, nie? Zobaczcie, jak jest odkształcone. Spójrzcie. Do samego właściwie uszczelniacza, nie? Także moim zdaniem szkoda zachodu na to. Wyprostujecie, założycie, a gdzieś to tam i tak będzie odstawało, będzie leciało, no. Także jest założony wałek, jest nowe łożysko, uszczelniacz. Wiadomo, tu trzeba jeszcze tylko tą tulejkę, zębatkę, no ale to gdzieś tam na koniec. Jeżeli chodzi o jakieś szczegóły na temat, na co tu zwracać uwagę, jak sobie dystansować tą skrzynię, jak ją sprawdzać od trójczyny, to póki co film z tego będzie dostępny dla patronów. Jeżeli uda się zebrać pełną kwotę wsparcia, taką tam ustaliliśmy na Patronite, zostanie udostępniony wtedy dla wszystkich. Niestety brak odcinka polskiej CZ crossowej od Mariusza, od lakiernika. Z tego co wiem, to dotarł do niego drugi zbiornik, zaczął coś tam nad nim pracować, miesza lakiery i może za tydzień czy tam za dwa coś dalej będę wiedział i coś będę mógł wam od niego wrzucić, jak tam działa nad tymi zbiornikami. Ogólnie też jesteśmy na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o subskrypcje. Brakuje w tej chwili około 100 subskrybentów do 10 tysięcy, także zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału, do pisania również komentarzy, do klikania łapek, szczególnie tych łapek, do zaglądania na Face'a, na Insta, tam też się coś czasami dzieje. Zachęcam oczywiście do dołączania dla ogólnodostępnej grupy na Face'ie. Gorąco zachęcam również oczywiście do wspierania kanału poprzez serwis Patronite. Tam już niewiele brakuje, żeby osiągnąć i zamknąć ten pierwszy ustalony cel. No i mam nadzieję, że w tym tygodniu już skracamy ten silnik i jedziemy z nim dalej i robimy sobie miejsce na rozbiórkę mojego silnika od czwórki, żeby zobaczyć, co tam się w końcu z nim złego stało. Także co, moi drodzy widzowie, życzę wam miłej niedzieli, trzymajcie się, do następnego razu, cześć, pozdro.